Z nim lizaka. Już już byłem, nie?
Tam.
I teraz słuchaj, patrzy tak na mnie, nie, ja jadę, chuj, to tylko miałem pasy, wszystko, wiesz, jadę pomału, tak, kurwa, nie, on tak patrzy na mnie, takiego lizaka, odwrócił się, po przeciwnej stronie jedzie bus.
Jest twój zegar jaki jest? Elektros. Dobra, marka zegara, Elektroczas. dziewięć osiem zero zero pięć.
Tak popatrzył na mnie i tak busowi pokazuje, że bus jechał. Kurwa, słuchaj, jak pojechałem, kurwa, nogi, kurwa, normalnie miękkie.
Jaki? dziewięć osiem dziewięć osiem, numer dziewięć osiem zero zero zero
Ja mówię, ja pierdolę, Wodnicki.
Chyba cię, chyba cię polubił.
zero pięć. Dobra, lecimy to się.
Nie, on mi tak, on mnie jeszcze nigdy niczym nie ukarał.
Cztery.
Ja, wiesz, tak, ja z nim tam nie mam, ani go tak nie, nie nigdy tam gdzieś nie, nie tego i on mówi, on mi tak raz mnie kiedyś zatrzymał, to też do mnie mówi tak, podjechał, stałem na zakazie, podjechał i do mnie mówi, jedź za mną, ja mówię, przecież już odjeżdżam, kurwa, nie?
Cztery, bo to dwadzieścia jeden poszło. dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć. No, działam.
A on do mnie mówi, jedź za mną, nie ukaram cię.
To te, swoje te.
Chuj, to wyjechałem, pojechałem za nim, nie?
Listy.
No, spisał mnie tylko i mówi, wiesz, że na zakazie stać.
A to już masz listy, tak?
Ja mówię, no przecież ci tłumaczę, że tylko wjechałem, już już był tak poleciał, że go kurwa, mówię, bułkę, kurwa, do, do roboty kupić.
A moje coś wziąłeś? Moje coś wziąłeś? Ale pewnie, że tak.
Nawet minuty tam nie przecież nie stałem.
jedenaście dziewięćdziesiąt cztery.
No dobra, po, spisał, wiesz, że, że tego i...
jedenaście dziewięćdziesiąt cztery.
Ale od razu mi powiedział, jedź za mną, nie ukaram cię, nie?
Jak? dziewięćset cztery.
No, no, ale ja generalnie widzę, że...
No to widzę, kurwa.
Albo jajo będzie, albo...
zero zero osiemnaście.
A generalnie widzę, że jak, znaczy tak z rozmów ludzi, jak, jak się rzucają, zaczynają burczeć do Wodnickiego, to on zaczyna się wkurwiać i widzi gościa następny raz i, i się nie
No.
Samica?
pierdoli.
Samiec.
Widzi gościa, mówi od razu, kury...
pięćdziesiąt trzy czterdzieści cztery.
Yy...
Mówię, tak, no, no,
Ja będę mówił.
pięćdziesiąt trzy
ja to mówię, ja tam... I on widzi, on mnie parę razy już tak mi, kurwa, wiesz, z Izakiem wychodził, już mnie chciał zatrzymać, ale widział, że jadę, nie?
czterdzieści cztery, dobra.
zero zero dwadzieścia sześć.
Chuj, cofnął rękę. Chuj tam. Wiesz, mi, mi tak jakoś nie mogę powiedzieć, że Wodnicki gdzieś tam mnie zatrzymywał, czy coś.
No tak, no ale kurde, to wiesz, yy, jesteś, kurde, widzisz go, yy, wiesz, zatrzymuje cię, jesteś grzeczny, no to...
Słuchaj, on też wie, że ja nie jeżdżę ani szybko po mieście.
dwanaście osiem osiem.
Wiesz, bo przecież tu kurwa co taka dziura, no wszyscy wiedzą, jak to jeździ.
dwanaście, osiem, osiem, jest.
No, on mnie widzi zawsze, że jadę zawsze w pasie, wiesz.
dwanaście pięć pięć.
Wolno, to co tam będzie mi, kurwa, nie? A jak widzi, że wiesz, jak nieraz tam gdzieś stanie z boku i myśli, że on, że on nie widzi, on wszystko widzi, jadą, jadą kurwa wariaci, albo idzie sobie gdzieś tam na spacer, wiesz.
dwanaście dziewięćset cztery.
A małolaci zapierdalają, to później widzi, że on ma na drugi dzień już go, wiesz, zjedź.
dwanaście pięćdziesiąt sześć. Po ile Tomek wkładam?
Po dwadzieścia pięć.
I pole się pięć. Jeszcze jeden, nie? Tak. Tu wszyscy masz. Masz jeszcze?
Po dwadzieścia.
Gdzie masz jeszcze?
A czy ja ta samiczka tutaj? Na czerwonej obrączce, na żółtym kurwa znaczniku?
A co?
Ja to pierdolnie jajo dzisiaj.
To niech wniesie. jedenaście dziewięćdziesiąt osiem.
Tylko komu?
piętnaście dziewięćdziesiąt osiem, czerwony.
Po co zostanie?
Tak?
Tak, dwanaście pięćdziesiąt siedem.
Ile ona już jej dupa wisi, nie?
Ma znieść właśnie. Jak nie, to do rowu.
Gorzej jak się trzyma.
No to dwanaście siedemdziesiąt siedem.
Niektóre kurwy są takie, wiesz, tak?
dwanaście siedemdziesiąt siedem jest.
Że będzie trzymała, Franca do, do, aż do domu przyniesie.
dwanaście pięćdziesiąt cztery. Koniec.
No to dobrze.
Widełki zaciśnie? Nie, bo wtedy jej ciężko lecieć. Lepiej jak ona by tu pierdolła te jajo, nie?
To było samiczek.
To jest lżej, wiesz.
Samy.
A tak z jajem tak się wydaje, kurwa.
Ile jeszcze masz?
Dobra.
Jeszcze dwa.
To sekretarza kurę ciągnę za język.
Tomek, prezes.
A, a ciebie dopytam najwyżej przez telefon, jak będę chciał.
Mówię, tak, się człowieku bardzo medialny.
Nie odbiło mi jednej samicy.
Panie sekretarz.
Żebyś widział, że jej nie ma na liście, nie?
Przewodniczący mówi, kurde, że, że sekretarza mam ciągnąć za język.
Jaki przewodniczący?
Prezes?
Prezes? Prezesa trzeba! Prezes jest, to rozumiesz, tutaj głową.
Ale może się pan wypowiedzieć, tak? Jako...
Szyją, głową, tułowiem.
Jak dobrze. Jak on...
Ja bym powie, ja bym udzielił krótkiego wywiadu, ale trzeba by dużo razy użyć kij.
No Andrzej, dobrze. Możesz bez pipania. On to później wykreśli same te pi.
Tak, już jednemu mówili, że to się wytnie, a później puścili.
Nie znalazłeś? No.
Chłop nie mógł kariery politycznej zrobić wiele lat.
Wykreślam.
Tak.
Wziął.